Dzień dobry, dzień dobry. Trochę zaczynam jak Michał Jesionowski na kanale. Słuchajcie, moi kochani, tak powolutku, powolutku wiosna zbliża się krokami małymi. No dzisiaj na zewnątrz to jest raczej listopadowa <laughs> niż, niż wiosenna, ale marzec tak ma do siebie, że jest takie przysłowie, że jak w marcu, jak w garcu, czyli ta pogoda nam się miesza, raz ciepło, raz chłodno. Wczoraj było, słuchajcie, osiemnaście stopni. Zmieniałem sobie koła w mojej Asterce. Dzisiaj mamy tylko osiem i jeszcze, jeszcze, że tak powiem, piździ taki zimny wiatr, powiem tak brzydko. Także dzisiaj, żeby cokolwiek zrobić, trzeba się napędzać kawą, żeby w ogóle wystartować. No mi to jest w ogóle jeszcze tak, już powoli widzę, że, że tak powiem, siada troszeczkę ta energia, a mówię, starość nie radość, a młodość nie wieczność, jak to mówią, także no niestety życie. Słuchajcie, przygotowanie auta na wiosnę. Powiem wam, że dużo ludzi tego nie robi, czyli po prostu ograniczają się tylko do tego, że, że albo tylko wymienią sobie opony na, na letnie, albo jeżdżą na przykład na oponach całorocznych. I potem jest często gęsto tak, że dziwią się, jak nagle zaczyna coś tam walić, stukać, pukać albo odpadać. No przede wszystkim jak, jak zaczynacie od tych opon, no to pamiętajcie, że no opony to tak do dziesięciu lat generalnie powinno używać się. Powyżej dziesięciu lat to one są do zmieniania, aczkolwiek widziałem ludzi, którzy jeżdżą na oponach i dwudziestoletnich i, i łysych, i potem jak troszeczkę gdzieś tam wody się dostanie pod taką oponę, muszę wam powiedzieć, to no to po prostu auto sobie leci jak zimą na, na lodzie. Ludzie sobie nie zdają sprawy, że, że słaby, słaby bieżnik powoduje to, że po prostu taka opona nie ma e, transportu tej wody czy deszczu i jest bardzo niebezpieczny. O, to tak na, na marginesie. Zresztą muszę wam powiedzieć, że e, jak ja byłem trochę młodszy, to też często zdarzało mi się jeździć na takich prawie łysych oponach i, i no i miałem już tak, że była gdzieś kałuża i po prostu przydzwoniłem gdzieś tam na zakręcie i, i tyle. Także ja już skasowałem w swoim życiu tak chyba ze, ze dwa samochody właśnie przez zbyt szybką jazdę.
Także no dzisiaj uważam na to, muszę wam powiedzieć. Nie, wiary, nie wariuję, tam gdzie można, to tam czasami przycisnę sobie. A z reguły to jest, że bardzo w miarę spokojnie. No oczywiście znajdą się tacy, co mnie otrąbią, to jest normalne. Wracając do tematu autka na zimę. To, także pamiętajcie o tym, że przede wszystkim opony, czyli, czyli do dziesięciu lat, tak optimum to jest pięć lat. Ci, co mogą sobie wymieniać co pięć lat, no to z reguły to są ludzie, którzy tą mają trochę lepszą kasę. Moje opony letnie mają, słuchajcie, siedem, siedem latek, bo w dwa piętnaście ja kupiłem takie opony promocji, słuchajcie, Uniroyal Sport do B M-ki. To były szesnastocalowe oponki, ja po prostu sobie je przerzuciłem do, do mojej Asterki. One, powiem wam, że no, to są opony letnie, one latem dosyć są hałaśliwe, ale to, co mają genialnego, to one się świetnie trzymają w warunkach deszczu, czyli jak jest deszcz, to one czasami, mam wrażenie, one lepiej się lepią tego podłoża, tak fajnie odprowadzają ten transport wody niż takie zwykłe opony letnie. Także punkt pierwszy, no to oczywiście opony, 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 no i wyważenie kół, żeby to wam nie biło. Sprawdźcie sobie też odpowiednie dopompowanie, żeby to powietrze było na odpowiednim poziomie, to tak jak zaleca sobie tam producent. Słuchajcie, następny taki prozaiczny temat na lato, no to nasze wycieraczki. Ja swoje wycieraczki też pewnie będę musiał wymienić, bo one mi już troszeczkę tam, no nie ma tragedii. No ale pewnie trzeba będzie wymienić, bo one tam już zimą, ktoś mi zwrócił uwagę, że, że hałasują. Także o tym trzeba pamiętać, bo to jest niby taka pierdóła, muszę wam powiedzieć, ale jak macie wycieraczki zużyte, no to macie po prostu słabą widoczność i to jest bardzo łatwo w tym momencie o sprowokowanie, słuchajcie, wypadku na drodze, bo na przykład jak spadnie wam deszcz i, i macie słabe zgarnianie tej, tej wody, no to mamy, mamy gotową sytuację do sprowokowania wypadku. Tak samo lusterka, sprawdźcie dobrze, czy to podgrzewanie macie ok, bo często gęsto jak wy macie większe przebiegi, to te lusterka one już mają przepalone, słuchajcie, te ścieżki grzejne pod, pod lustrami i, i praktycznie one Podczas deszczu po prostu no, w ogóle nie podgrzewają się, także macie lusterka też zalane wodą i nic nie widzicie. Także pamiętajcie, lusterka, wycieraczki przednia, tylna, to jest bardzo istotna sprawa. Tak samo ten spryskiwacz. Ja u siebie też jeżdżę, powiem Wam, chyba już któryś sezon bez spryskiwacza tylnego, bo ciągle zapominam o tym, żeby to tam jakoś sobie ogarnąć. To jest istotne. Potem następna sprawa, słuchajcie, płyny w naszym autku, to też warto sobie zadbać, żeby to wszystko, słuchajcie, odpowiednio, może to sobie podczas tego wiosennego, słuchajcie, <clears throat> przepraszam, przeglądu wymienić, czyli, czyli olej silniko, olej silnikowy. Jeżeli Wam się zbliża termin, to warto zrobić filterki powietrza, filtr kabinowy to też warto zrobić, bo po zimie tam tych syfów się tyle Wam nazbiera, jak u mnie, jak ja wsiadam do auta, to mi zaraz bierze trochę na kaszel, bo pewnie tyle tam siedzi w tym, w tej kabinówce, że to wszystko Wam po prostu sieje do kabiny. Poza tym filtr powietrza, no to powiem Wam, że ludzie też czasami o to nie dbają. Wymienią olej, wymienią filtr oleju, natomiast o, o filtrze często zapominają, a to jest silnik i jeździ na mieszance paliwowo-powietrznej. W momencie jak po prostu macie tam ten filtr zabity powietrza, no to ta mieszanka paliwowa jest zaburzona. I tak jak przy benzyniakach zwykłych, to jeszcze tam pół biedy, to jeszcze tam po prostu więcej ten samochód pali. To tak w przypadku silników turbo, turbo doładowanych, to, to jeżeli macie filtr, filtr powietrza zabity, no to praktycznie wasza sprężarka dostaje w dupkę tak, że, że hej. I potem zdziwienie, że, że turbina już się kończy, no i trzeba wpakować w autko kilka tysi, bo często tak to jest, że dobra, dobra turbina to jest rząd półtora, dwa tysiące złotych plus robota, no to robi nam się ładny, spory rachunek z tego. Także te filtry są bardzo istotne. Słuchajcie, filtr paliwa w naszych, na przykład w Asterkach, chyba w Vectrach i w Corsach jest tylko przy, słuchajcie kochani, przy pompie paliwa, ona jest w baku. Ten filtr jest generalnie taki, że on się sam tam oczyszcza w miarę spokojnie. Przy bardzo dużych przebiegach, no to tam może coś tam się dziać. No wtedy musimy pompę wyjąć i ten filterek albo sobie przemyć, albo go wymienić, albo najlepiej całą pompę wymienić, bo to też przy dużych przebiegach może tam się zadziać.
No i słuchajcie, następna sprawa, no to warto też skontrolować sobie, słuchajcie, na, na przykład poziom płynu chłodzącego, w jakim stanie on jest. Jeżeli jest kiepski, to też warto go tam wymienić sobie. Jeżeli tego nie zrobiliście jesienią, zresztą płyn chłodzący to, to, to raczej przed zimą lepiej sobie wymieniać. Natomiast na wiosnę, jeżeli, jeżeli dawno tego nie robiliście, to, to warto też, słuchajcie, wymienić płyn hamulcowy, bo on tylko, nie tylko odpowiada, słuchajcie, za, za komfort pracy naszego układu hamulcowego, ale też odpowiada za, słuchajcie, pracę sprzęgła. I, i to też ludziska o tym zapominają. I także ten płyn, słuchajcie, on jest bardzo higroskopijny, także jeżeli macie tylko jeden procent na przykład wody w tym płynie, to już wam na przykład e, skuteczność hamowania spada o piętnaście procent. I na przykład przy sprzęgle to też już to sprzęgło ono będzie inaczej pracować, będzie, będzie mniej elastyczne, mniej podatne na, słuchajcie, na wysprzęglanie i, i na prawidłową pracę. Także ten płyn, płyn w układzie hamulcowym jest bardzo istotny i to, by, to trzeba wymieniać co kilka lat. Ale ludzie też jeżdżą, tak jak mają auto, to jeżdżą na jednym płynie i się tym nie martwią. Także tak to w skrócie wygląda. Następną sprawą, słuchajcie, jest też kontrola zawieszeń układu kierowniczego. To wszystko dobrze sobie skontrolować, w jakim to jest stanie. Zobaczyć sobie pod autem, jak macie możliwość wjechać sobie gdzieś na kanał, sprawdzić, czy wam tam gdzieś się coś, któraś tam z osłonek nie naruszyła, czy, czy to gdzieś tam się nie, nie naderwało. Szczególnie przy przegubach, na przykład w półosiach, to trzeba na to uważać, bo jeżeli taka osłonka się wam naderwie, no to smar, smar wam przy, przy rotacji tej, tej, przy obrotach mm, półosi, on bardzo szybko wam wydostanie się na zewnątrz i będziecie mieli suchą, suchy przegub. No i w tym momencie taki przegub bardzo szybko wam się uszkodzi. To także na to wszystko trzeba sobie zwracać uwagę i jak już wymieniacie te elementy, to też nie kupujcie z najniższej półki jakieś no-name, tam zamienniki chińskie, tylko porządne, porządna średnia półka, to wtedy wam to posłuży i będziecie sobie tym na spokojnie śmigać.
Także ja pewnie zrobię kilka odcinków na ten temat tego przygotowania, słuchajcie, na wiosenkę naszych autek. Pierwszy odcinek będzie oczywiście opony, potem tam w miarę, w miarę te odcinki jeszcze zrobię na, na podstawie mojej Asterki. Pokażę Wam, jak to, co, co sobie ewentualnie zobaczyć. To już było, ja to pokazywałem, ale jeszcze raz to powielę, bo zawsze o czymś można zapomnieć przy, przy, słuchajcie, przy kontroli autka. Także to wszystko bardzo istotne. Powiem Wam, jak dzisiaj ruszałem, to za mną stała taka Asterka jak moja, z tego samego chyba rocz-, rocznika, z tym, że ta Astra, ja nie będę się chwalił, moja, a tamtego pana, no to tamten, ta, ta Asterka to wygląda, jakby była piętnaście lat starsza. No to jest właśnie profilaktyka, że chodzi o i, i serwis, że chodzi o autko. Tam Asterka i nawet błotniki już miała lekko zażarte, coś tam klepało w układzie zaworowym, yy, kopciła na biało już, więc to takie widzę już powoli, powoli kończący się samochodzik. Także słuchajcie, ja dzisiaj to, to chyba wszystko, co miałbym na razie do powiedzenia. Jak coś mi się przypomni, to jeszcze nagram yy, na pewno o tym filmik, także oglądajcie mnie, słuchajcie, dajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie i na razie się, na razie trzymajcie się. Do następnego, hej.